Cześć, a więc dzisiaj będzie szybki tutorial na wybielanie zębów. RK. Dobra, więc przechodzimy sobie do Photoshopa i tutaj mamy jedno przykładowe zdjęcie, na którym Wam pokażę, jak działa ta technika. Tutaj powiększymy sobie trochę to zdjęcie, abyście mogli sobie zobaczyć, jak wygląda biały kołnierz w porównaniu do zębów, które sobie wybielimy za momencik. A więc pierwsze, co musimy zrobić, to stworzyć sobie warstwę barwa i nasycenie. Kolejno zmieniamy opcję mieszania tej warstwy na kolor. Następnie wybieramy sobie kolor żółty, ponieważ taki chcemy głównie zredukować. Tutaj sobie jeszcze odrobinę powiększymy nasze zdjęcie, abyśmy widzieli dokładnie, co robimy. Kolejno desaturujemy naszą żółtą barwę na minus 100 punktów. Następnie, jak widzicie na ekranie, przechodzimy sobie myszką w dół i przyciągamy pierwszy punkt bliżej drugiego. Kolejno klikamy i przytrzymujemy w szarą przestrzeń między pierwszym a drugim punktem i przyciągamy do momentu, aż nasze zęby będą całkowicie wybielone. Oczywiście też zwracajcie uwagę na to, aby dziąsło oraz usta zostały czerwone. Następnie sobie zakrywamy lub odwracamy naszą maskę przyciskami Ctrl plus I. No i teraz dzięki temu, że nie zdesaturowaliśmy naszego czerwonego koloru, nie musimy uważać pędzlem, czy wyjedziemy na usta, czy dziąsła. A więc szybko wymalujemy nasz efekt. Oczywiście wybielenie zębów w tym przypadku jest zbyt mocne i nienaturalne, dlatego w tym przypadku zredukujemy je na około 60%.
Don't forget subscribe.
I w tym momencie materiał powoli dobiega końca, zaś w kolejnych będą się pojawiać filmy o R5, czyli najnowszym bezlusterkowcu od Canona. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.